Cześć kochani, witam Was serdecznie. E, czytanko dla lwów z żywiołu ognia. Troszeczkę się opóźniły te czytania, niestety tak się złożyło, że wyskoczyło mi coś po prostu niespodziewanie i nie mogłam, nie mogłam, chociaż zaplanowałam na weekend zrobić wszystkie czytania dla Was, ale tak się stało, jak się stało. Okej. Co prawda dziesięć dni prawie e, listopada już jest za nami, ale, ale dwadzieścia jeszcze przed nami. <laughs> Także jeszcze robimy te czytanie, czytania na listopad do końca i będziemy patrzeć. Ok, lwy. Główna energia dla Was do końca tego miesiąca, powiedzmy, tak? I czyli ta energia, w jakiej się będziecie znajdować, czy pod wpływem jakiej się możecie znajdować. I kipa karty, tu sobie zobaczymy, um, jaki temat będzie chciał się zaznaczyć. Karty są już wcześniej długo tasowane, więc ja ich nie chcę teraz już aż tak długo tasować. I odkrywamy od razu. Dobra dama, dobra pani, pokój, dom, karta domu, karta pracy albo zajęcia. To niekoniecznie musi być praca zawodowa, ale może być. Karta odległych horyzontów. Dobry pan. Jest tutaj dobra pani, tu jest taki jakiś taki dobry pan, przyjaciel. Główna osoba, dużo osób. Karta zmian i karta podróży. Ok. Tu mamy kartę biedy pod spodem, czy takiego niedostatku, niepokojąca wiadomość. Te niepokojące wiadomości są tutaj w tym miesiącu dla wielu z Was, dla wielu znaków taka ta karta niepokojących wiadomości się pokazuje. Jako główna energia siódemka buław się tutaj chciała zaznaczyć. Tutaj co mamy pod spodem? Ta, talii z tarota, czwórkę kielichów, jeszcze mamy kartę wieży. Zobaczymy.
Ok, kochani, Wy będziecie tutaj w tym miesiącu, czy do końca tego miesiąca, yy, jako siódemkę buław, jako kartę główną tutaj, czy tę, tą główną energię macie siedem buław. Yy, będziecie bronić jak gdyby w tym miesiącu swojego, swojej pozycji, stan-, swojego stanowiska. Yy, możliwe, że będziecie się tutaj po prostu yy, trzymać jak gdyby jakiejś przez siebie podjętej myśli, podjętej idei, tak? Być może ktoś będzie próbował Wam coś wyperswadować, być może ktoś będzie próbował wpłynąć na Wasze zdanie, na, waszo, na Wasz sposób myślenia w, dane, w jakiejś kwestii. Um, um, albo będzie ktoś próbował nawet Was powstrzymać przed czymś, tak? Dlatego, że w siódemce buław mamy, tutaj jest generalnie energia bronienia swojej pozycji, bronienia swojej, um, do wszystkiego może się to od, od, odnosić. Bronienia swojej racji, bronienia swojego miejsca, swojego zdania, um, do wszystkiego, tak? Ale patrząc na, tą, na, na ten obraz, będzie to tutaj dla części z Was e, miesiąc, gdzie mam wrażenie, będziecie w środku rozkładu macie kartę odległych horyzontów i te odległe horyzonty mogą mieć tutaj e, związek właśnie z kwestiami e, wyjazdu, mogą mieć związek z kwestią wyjazdu, z kwestią pracy, gdzie będziecie rzeczywiście być może przyhamowani albo będziecie z jakichś, ktoś będzie być może Was próbował odwodzić od tego pomysłu, czy będziecie być może zmagać się z, z trudnościami, żeby ten pro, projekt czy ten plan zrealizować, tak? Karta odległych horyzontów jest w pierwszej, w pierwszej kolejności kartą jak gdyby nadziei, kartą planów, kartą zamierzeń, też przyszłości. Wiąże się to bezpośrednio z kartą pracy, z kartą zajęcia. Więc tak jak mówię, jest tutaj dla Was jak gdyby taki temat, gdzie e, niewykluczone, że macie planowany wyjazd i ten wyjazd będzie, będzie, będzie się po prostu odwlekał. Ten miesiąc listopad jest dla Was miesiącem dla lwów, które mają temat, czy temat pracy związany z zagranicą, bo mam tutaj kartę też podróży.
mm, kartę zmian, będzie się wiązał ze zmianami właśnie tych planów. Tak jakby, tak jak mówię, ktoś próbował Wam nawet ten, ten plan w, w jakiś sposób wyperswadować może, tak? Wy będziecie tutaj walczyć. Będziecie w pewien sposób walczyć też z jakimiś przeciwnościami, mam wrażenie, bądź też te przeciwności będą Wam stały, będą Wam gdzieś tam się pojawiały po prostu na tym, na tej drodze Waszej tutaj, e, którą chcieliście iść, jechać, tak? Um, tak jak już tutaj wspomniałam, karta, karta biedy, karta niedostatku, karta niepokojących wiadomości, więc może to mieć też już, chociażby to jest takim wskazaniem na to, że dostaniecie po prostu wiadomości, które w pewien sposób Was zasmucą, które Was w taki niezbyt pozytywny nastrój mogą wprowadzić, bo może się to też wiązać z finansami, pieniądze, które, na które być może liczyliście, może się okazać właśnie ta kwestia na tyle dla Was um, um, niekorzystna, tak, że, że tu będziecie może nawet się zastanawiać nad tym, czy jak będziecie, jak finansowo wy będziecie dalej stać, czy to Was nie pogrąży, czy właśnie ta zmiana planów, zmiana um, tych zamierzeń związanych z wyjazdem, czy to Was nie pogrąży finansowo, tak? Tutaj macie kwestie związane z Waszym najbliższym otoczeniem, czyli właśnie Wasz dom, mieszkanie, tutaj karta ta, która mówi wącym, a to jest też karta, która mówi o, generalnie o Waszym wnętrzu, czyli o tym, co w emocjach Waszych się dzieje, tak? To jest karta, która czasami pokazuje to, co nam w duszy gra, że tak powiem. I tutaj właśnie ma to, ja widzę, że bardzo dużo, Wy tak jakby bardzo czekaliście na ten wyjazd albo, albo duże nadzieje wiązaliście z tym, z tą pracą właśnie. Są dwie osoby przy Was, mogą to być osoby bliskie, rodzice albo ktoś, kto jest generalnie do Was teoretycznie, no nie, teoretycznie właściwie nie, kto jest rzeczywiście do Was dobrze ustosunkowany i dobrze Wam życzy, ale mogą to być, mogą to być na przykład rodzice, mogą to być um, ktoś starszy od Was, ktoś, kto po prostu um, chce dla Was też dobrze i z jakichś powodów Wam to odradza. Może być tak, że po prostu odradza Wam to um, podjęcie tej podróży, czy um, jakieś takie argumenty swoje tutaj te osoby mogą przedstawiać w związku z tym, z aktualną sytuacją, po, po, powiedzmy sobie tak. I tutaj właśnie możecie jak gdyby przeciwko temu się jakoś bronić, możecie przeciwko temu próbować chcieć w jakiś sposób, może nawet troszeczkę wewnętrznie buntować i nie poddawać temu, bo mam wrażenie, tak jakby to było bardzo, bardzo duży, bardzo dużo, dużo, dużo nadziei z tym wiązaliście, tak? A tutaj się teraz okazuje, że konieczna być może właśnie jest zmiana planów, odwleczenie w czasie, czy być może nawet po prostu niemożliwość zrealizowania tego. Nie wiem, czy nawet w późniejszym czasie może. Aczkolwiek tutaj, w tym ostatnim rzędzie pokazują się rzeczywiście zmiany i podróż, więc to może być tak, że dostaniecie teraz wiadomość, że to w tej chwili nie będzie możliwe. W listopadzie to może być, nie być możliwe. Te karty tutaj dolne, one są zawsze dla mnie takimi kartami wyjściowymi. Energia, która w zasadzie może się już troszeczkę tak, ojej, rozpościerać, przechodzić powiedzmy w kierunku grudnia, czy y, nawet już troszeczkę dalej może, ale no na razie dalej niż do grudnia nie chcę, nie chcę jak gdyby wybiegać, dlatego że jesteśmy w listopadzie, a, a to są energie listopadowe z takimi tendencjami już ym, troszeczkę dalszymi, tak? Więc ta podróż tutaj będzie miała, ona dojdzie do skutku. Te zmiany się, zmiany, one się wiążą, tak jak mówię tutaj, ze zmianą miejsca, czyli ta podróż widać ewidentnie, że dojdzie do skutku. Tutaj jest główna osoba, to jesteście wy tutaj. Obojętnie, czy jesteście mężczyznami, czy kobietami, jeżeli oglądacie, to jesteście wy w każdym bądź razie, bo jest czytanie ogólne, więc ta karta dla mnie tutaj jest jak gdyby um, w tej chwili po prostu nie, nie, nie ma znaczenia, jest to niezależne od tego, czy, czy tutaj karta kobiety, czy mężczyzny by się pojawiła. Dodatkowo jeszcze te karty, które mi tutaj się pokazały pod spodem talii Tarota, czwórka kielichów i karta wieży, czyli też jak gdyby to jest taka karta, często się mówi, aha, jeszcze sobie, żeby zobaczyć tutaj pod spód jeszcze się kładzie as monet, czyli szansa, która się gdzieś tam przed Wami rozpościerała, którą mieliście jak gdyby prawie, że w zasięgu ręki, można byłoby powiedzieć, z przyczyn niezależnych od Was zostaje jak gdyby z, um, unicestwiona, <laughs> tak? I ta czwórka kielichów to jest taka karta melancholii, karta um, w tym, w tym rozkładzie i w tym znaczeniu, które mi się tutaj pokazało, mam właśnie jako taką, takie wasze wyczekiwanie, tak? Tutaj macie, być może nawet macie coś na miejscu, macie jakąś inną możliwość, jakieś inne opcje, możliwości, ale wy bardzo tutaj marzycie i myśleliście właśnie, nastawialiście bardzo na tą inną propozycję, na tą inną opcję, tak? I z tym właśnie wiąże, związane te duże y, nadzieje i z tym y, wiąże się też ta wasza jak gdyby postawa tego, y, tej chęci jak gdyby przeciwstawienia się tym wszystkim przeciwnościom, tak bym to <laughs> chyba chciała nazwać. Przeciwstawić się tym wszystkim przeciwnościom, które nie z waszej jak gdyby um, woli, nie z waszej inicjatywy, nie z waszej, bez waszego udziału gdzieś tam stanęły na, na, na drodze do tego celu, który tutaj sobie obraliście, tak?
Także mam wrażenie, tutaj będzie dla dużo, dużej ilości osób może być tak, że kwestie związane z pracą tutaj będą istotne. Ok, pamiętajcie, kochani, że to są też tylko energie takie, um, energie, które dotyczą tego, co, co w zasadzie dla nas wszystkich jest um, takim chlebem powszednim, czyli właśnie praca. Dla niektórych się tutaj pokazują kwestie uczuciowe, kwestie jakichś związków. I oczywiście to nie będzie pasowało też, nie będzie to dla Was wszystkich, dla wszystkich, którzy być może tutaj to trafią na ten film, ale dla jakiejś części z Was będzie, tak? To są czytania ogólne, więc to też nie jest możliwe, żeby po prostu do każdego, kto zajrzy tutaj na mój kanał i akurat trafi na czytanie o lwie, a będzie w znaku lwa, czy ascendent, czy cokolwiek, to nie, nie jest powiedziane, że to musi do wszystkich pasować, ale Wy wiecie wszyscy, jak funkcjonują i jak, um, jaka, jak, jak, to, jak to działa, jak to funkcjonuje z czytaniami ogólnymi. Chciałabym jeszcze zobaczyć mimo wszystko z, z karty Ver, tutaj tych Vera Sibille, czy jakieś dodatkowe informacje dla Was się tutaj mogą pojawić, czy jakieś może jeszcze dodatkowe ostrzeżenia albo rada, nie wiem, zobaczymy. Ok, jedno mamy, zobaczcie. Zobaczcie, co się pojawia. To jest karta, pod spodem stoi Reise, czyli to jest karta podróży. Tutaj macie potwierdzenie tej waszej podróży, na którą czekacie, którą e, planowaliście. I co z tą podróżą? Tu jest karta, ona mówi o pogodzeniu, o pojednaniu się. W tym przypadku mam wrażenie, będzie tutaj jak gdyby dla Was ta sytuacja w rezultacie tak jak gdyby pozytywnie zakończona, tak? Czyli to, co mówiłam, te zmiany pozytywne przyjdą do Was troszeczkę później być może niż yy, byście chcieli, bo ja mam wrażenie, wy byście chcieli teraz to już w tej chwili, tak? Czy być może nawet z początkiem listopada było planowane, ale yy, staną, stanęły tutaj Wam na drodze pewne przeszkody, będą, będą, yy, czy już tak się stało, czy być może tak się stanie i dla części może z Was i ta podróż tutaj się pokazuje. Nic więcej mi się tutaj nie, jak gdyby nie chciało zaznaczyć, ale to ewidentnie wskazuje po prostu na to te karty, że ta podróż się mimo wszystko odbędzie, tak? Później niż, niż chcecie, ale ta podróż się odbędzie. Także um, co, kochani, nie martwcie się, jak tak, tak miało być. Jak tak się stało, to tak miało być i um, Dla Was być może jest to ten czas, kiedy jeszcze pewne kwestie możecie sobie dokładnie jakoś przemyśleć, zaplanować. Być może w międzyczasie jeszcze coś się wydarzy takiego, co będzie istotne dla Was, tak? W związku z tą podróżą, co, co, co ten czas, który teraz jak gdyby musicie przeczekać, być może możecie właśnie na coś innego wykorzystać, co będzie dla Was też w jakiś sposób pomocne w związku z tą podróżą, tak? Tutaj ta karta odległych horyzontów czasami mówi też o tym, ona jako, jako przestroga ewentualnie, mówi o takich zbyt wysokich oczekiwaniach. Ale ja w zasadzie nie mam tutaj jakichś innych negatywnych kart, które by mogły mi potwierdzić czy powiedzieć coś takiego, że być może sobie robicie złudne nadzieje w związku z tym, że być może zbyt wiele oczekujecie. Tego nie mam w zasadzie. Także rzeczywiście ta karta dla mnie się odnosi tutaj przede wszystkim na, z, do tych dużych nadziei, które z tym wyjazdem wiązaliście. Kochani, dla części z Was jeszcze teraz mam taki jak gdyby jeden um, impuls, który gdzieś tam dodatkowo mi się pojawił w tej chwili. Dla części z Was będzie taka sytuacja, że Wy będziecie być może chcieli wyjechać albo planowali wyjazd. Tutaj związany z osobą, która, że tak powiem, jest bliska Waszemu sercu. Może być, i tutaj, tak jak mówię, tu musicie sobie zamienić, tak? Jeżeli panowie patrzycie, to, to może być wasza, wasza partnerka, powiedzmy, czy osoba, do, o której myślicie, panie, um, analogicznie musicie odwrócić, czy, um, czy osoby, które są w związkach homoseksualnych, też sobie musicie to po prostu odwróćcie tak, jak Wam to pasuje, tak? I tutaj może być taka sytuacja właśnie, że w związku z tym wią- możecie wiązać duże nadzieje, bądź może być tak, że ta osoba ma do Was przyjechać, albo Wy możecie do tej osoby jechać. Czy chcieliście, planowaliście jechać, tak? I w związku tutaj z zaistniałą sytuacją, z tymi wszystkimi obostrzeniami, mogło się okazać, że właśnie teraz jest to niemożliwe, że ta podróż nie może dojść do skutku. Macie tutaj dwie osoby koło siebie, to może, mogą być wasi rodzice, którzy będą też wa- z wami na ten temat rozmawiać, czy mogą rozmawiać i mogą wam tą podróż jak gdyby odradzać, tak? Czy w jakiś sposób po prostu próbować wam swoje zdanie na ten temat przekazywać i tłumaczyć w jakiś sposób, że jest tak lepiej, żeby po prostu być może właśnie, jeżeli wy chcecie, czy, czy planowaliście podróż, żebyście wy się nie, gdzieś tam nigdzie nie przemieszczali, że tak powiem, w świecie, czy Czy też, żeby właśnie ta osoba tutaj niekoniecznie musiała przyjechać. Niewykluczone, że być może macie bliski tutaj, albo nawet może mieszkacie razem gdzieś tam, macie rodziców ko- koło siebie, przy sobie blisko. Być może nawet ktoś z Was ma pod opieką bliskich swoich, tak? W jakimś domu dużym, czy gdzieś tam, gdzie możecie razem mieszkać. Czy, czy tak jak mówię, w jakiejś niedalekiej takiej odległości od siebie, bo tu się pokazuje też karta domu i um, tak jakby te wspólne tematy, wspólne... Um, nie musi tak być, że mieszkacie razem, ale może być, że po prostu te osoby bardzo y, będą próbowały, starały się, oczywiście nie mając nic, niczego złego na myśli, was od tego planu odwieść w jakiś sposób. I możliwe, że... Y, że też będziecie w pewien sposób bronić swojej pozycji, tutaj swojego zdania i się upierać i zapierać i nie dopuszczać do siebie, ojej, przepraszam, nie dopuszczać do siebie tych innych argumentów, bo tak będziecie tutaj mocno chcieć to zrealizować, ale muszę Wam powiedzieć, że to się jak gdyby nie bardzo na cokolwiek zda, bo ta podróż teraz w tym listopadzie wygląda na to, że nie będzie miała miejsca, a dopiero właśnie koniec listopada bądź początek grudnia. Może być tak, że pomiędzy Wami też, tak, pomiędzy rodzicami, czy właśnie tymi osobami, to mogą być też jakiś przyjaciel, przyjaciółka, tak, osoby, które naprawdę są do Was pozytywnie ustosunkowane i będą próbować Wam w trosce o Was w jakiś sposób odradzać. I możliwe nawet, że z nimi będziecie mieć poprzez to jakiś taki mały konflikt, ale to nie będzie nic wielkiego. I tu się pokazuje też karta pogodzenia się de facto, to jest karta właśnie takiego rozejmu i ta karta podróży. Także w efekcie końcowym to wszystko będzie i tak miało taki przebieg, jaki miało mieć na początku, planowane przez Was będzie po prostu opóźnione w czasie, tak? Także nie przejmujcie się, nie denerwujcie się, nie martwcie się, jeżeli tak się stało, to, to tak się właśnie miało stać i um, przyjmijcie to po prostu tak, jak jest, tak? Bo to też nikomu nic nie da, jakieś y, nerwy i niczego to nie zmienia i niczego y, nie, ani nie przyspiesza, ani nie wpływa korzystnie na, ani na Was, ani, <laughs> ani na otoczenie. Um, także to jest y, po prostu przyjąć sytuację taka, tak jak jest. Ok, to tyle dla Was, lwy, i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa.